Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Wydaje mi się, że dzisiaj może nie będzie wiele tematów do omawiania, ale będą bardzo konkretne tematy, no bo ogrody w mieście Ninjago oraz zestawy z Eternalsów. Zacznijmy może od ogrodów w mieście Ninjago, no bo to jest taki zestaw, który już wiemy, o co chodzi. Mieliśmy wcześniej doki w Ninjago City, mieliśmy też Ninjago City, no i teraz mamy e, ogrody i szczerze mówiąc, ja bardzo na ten zestaw czekałem. Jak ja go zobaczyłem, to po prostu tak zrobiłem tak opad szczeny, musiałem pozbierać zęby, włożyć je z powrotem i mogłem patrzeć dalej. No bo po pierwsze pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć elementów, po drugie trzysta euro bez jednego centa, czyli u nas tysiąc trzysta, tysiąc trzysta pięćdziesiąt, może tysiąc czterysta złotych. Dostępność już czternastego stycznia dla osób, które mają konto V I P na LEGO Shopie, od pierwszego lutego dla wszystkich na LEGO Shopie i w LEGO Store'ach, no a prawdopodobnie w maju szerokiej dystrybucji, więc cena i ilość klocków naprawdę spoko. Dodatkowo mamy tam osiemnaście minifigurek. Mamy też tam limitowanego złotego mistrza Wu, będzie też piesek mistrza Wu i w ogóle jeśli chodzi o minifigurki, jest ich tutaj naprawdę cała masa, możecie sobie pooglądać, jak one wyglądają, naprawdę są świetne. Co do samej konstrukcji, tutaj myślę, że jeśli chodzi o taki ogólny wygląd i efekt wow, który towarzyszy temu zestawowi, to tutaj wszystko się zgadza. Tutaj mamy całą masę takich drobnych szczegółów, które powodują, że naprawdę można się po prostu w tym zestawie zakochać od pierwszego wejrzenia. Mamy całą masę różnych technik budowania, mamy tutaj całą masę takich drobnych detali, scenek, które tam się odgrywają i to wszystko ze sobą idealnie współgra. Wydaje mi się, że to może być tak, że już w styczniu dostaniemy zestaw, który będzie pretendował do miana najlepszego zestawu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No ja też myślę, że będę chciał go Wam pokazać na kanale, więc jak będziecie czekać i będziecie chcieć, to oczywiście ogrody w mieście Ninjago na tym kanale się pojawią, bo czekam naprawdę z niecierpliwością i chciałbym go już mieć w swoich rękach, bo jest niesamowity. No ale dobra, co z Eternalsami? Ogólnie rzecz biorąc, wiecie, co się dzieje w kinach przez sytuację na świecie, opóźnienia premier, niektórzy w ogóle rezygnują, niektórzy, tak jak teraz, choćby druga część Wonder Woman została udostępniona na H B O Max, ale będzie też w kinach, więc w ogóle jest pomieszanie z poplątaniem. Czy Eternalsi pojawią się w terminie? Premiera chyba jest, z tego co pamiętam, przesunięta na listopad. Ja, jak wiele komiksów Marvela czytałem, to Eternalsów nie czytałem do tej pory. Mniej więcej chodzi o to, że jest rasa Eternalsów, która została stworzona przez Celestiali i oni wysłali Eternalsów po to, żeby chronić planetę przed, przed dewiantami. O, tak, no to w ogóle bardzo pasujące słowo. W każdym razie dostajemy cztery zestawy za dziesięć euro, dwadzieścia euro, sześćdziesiąt euro i sto euro. Też nie sugerujcie się cenami, które tutaj widzicie w dolarach, bo to są ceny na rynek bodajże kanadyjski i po prostu jakby nie ma tutaj tego przeliczenia dolar do euro jeden do jednego. Zacznijmy od najmniejszego zestawu. Mamy dwie minifigurki i Dewianta. Szczerze mówiąc, Spoko, bo niedrogo i to <laughs> chyba jest największy plus tego zestawu. Co do mm, kolejnego zestawu za dwadzieścia euro, sto dziewięćdziesiąt siedem elementów, dwie minifigurki, nie, trzy minifigurki, przepraszam, i jeszcze większy dewiant, e, różniący się od tego z mniejszego zestawu, więc jeśli chcecie zebrać pokaźną ilość dewiantów, to tutaj dwa najmniejsze zestawy, spoko. Za sześćdziesiąt euro bez centa, czterysta dziewięćdziesiąt trzy elementy, cztery minifigurki i duży Celestial, który dodatkowo będzie wyposażony w świecącego klocka, więc będzie po prostu można rozświetlić jego klatkę piersiową i rzeczywiście całkiem spoko to wygląda. Wydaje mi się, że jak na takiego, um, no powiedzmy mecha, on mi się trochę wizualnie kojarzy ze stalowym gigantem, jest chyba całkiem spoko. No i za sto euro dostajemy największy zestaw, tysiąc czterdzieści elementów, mamy tutaj dewiantów, mamy też um, kilku Eternalsów, dokładnie z tego co widzę jest chyba sześć minifigurek, no i mamy też e, jedną dużą konstrukcję, e, która ma bardzo ciekawe elementy, jeśli chodzi o te duże, okrągłe tile. Tutaj ciekawie wyglądają te nadruki e, i to na pewno będzie też fajne i użyteczne. Ja przez to, że Eternalsów nie czytałem, to też jakby nie mam jakiejś takiej wielkiej podjarki na te zestawy i też jakby troszeczkę nie czuję może klimatu, więc sami dawajcie znać, czy wy na te zestawy czekacie, czy zdecydowanie większą frajdę będzie wam sprawiało myślenie o ogrodach w Ninjago City, bo mnie zdecydowanie większą niż te zestawy z Eternalsów, ale też pewnie po nie sięgnę, choćby tak z ciekawości. Tylko pytanie, kiedy one się pojawią, czy w związku z przesunięciem premiery filmu te zestawy trafią normalnie do sprzedaży, czy one będą wcześniej, później, czy może część zostanie w ogóle opóźniona, a część wpuszczona na rynek wcześniej. Zobaczymy pewnie za kilka tygodni, czy też miesięcy. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!